Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony wertuior, a dziś pora na kolejny materiał z serii Dying Light. Poprzednio y, z, musieliśmy pobrać próbkę od y, tego zielonego zombie, te, tego spleśniałego, takiego szybkiego. Zanieśliśmy ją do doktora Zira i okazało się, że może to być jakieś antidotum, jakieś lekarstwo albo coś takiego właśnie na, na te wszystkie przemiany i zachorowania spowodowane wirusem tych zombie. A teraz lecimy po Rahima,
Niestety nie. Poszli z Omarem wysadzić gniazdo i wpadli w tarapaty.
Oni co? Szlag! A skąd
bo okazało się, że poszedł sam wysadzić to gniazdo zarażonych.
wzięli materiały wybuchowe?
No, ukradłem je Raisowi.
O Jezusie Chryste!
Jestem prawie na miejscu, uratuję go, Brecken.
Niech lepiej ci się uda. Masz go uratować, słyszysz? Uratuj go, żebym mógł mu dupę słoić. A Jade o tym wie?
Nie.
Na litość boską, nie mów!
No właśnie i mam nadzieję, że nic się mu nie stało. Aczkolwiek mogę się spodziewać wszystkiego, nie? Zobaczymy, na razie sobie zrobimy więcej strzał, żebyśmy mieli już pełny zapas. Dobra, jest. Apteczki jakieś. Jeszcze jedną. Dobra, coś jeszcze stąd chcemy? Mm. A może ze dwa koktajle sobie zrobimy Mołotowa. Zapowiada się grubo. Wytrychów też trochę, na pewno się przydadzą. Jeszcze ze dwa. A to jest co to jest? Yy, więc oślepiać wrogów, a jednocześnie ich razić prądem i jeszcze podpalać, ależ to drobiazg. Nocny łomot. Hmm. No nie wiem. Na razie się z tym wstrzymamy jeszcze. Może trochę wybuchających strzał. Dobra, weźmiemy sobie ze dwie, zrobimy elektryczne. I ze dwie wybuchające. Dobra, i co tu jeszcze ciekawego? Bełty. Ale nie mamy kuszy. Jakieś tarcze. Meta strzały, ale to jest meta łuk do tego. To też nie zrobimy nic takiego. Bełty. Amunicja do smarownicy. A smarownica? Co to jest smarownica?
No dobra, na razie nieważne. To lecimy po niego.
Sama poleci go szukać, a tylko tego mi trzeba, żeby też dała się zabić. Jasna cholera!
Aj, aj, aj.
Czy to Crane? Słychać mnie w ogóle?
Kto mówi?
Tu Tolga.
I Fatin.
A to ci bliźniacy chyba.
Pracujemy dla pana Dala i mamy dla ciebie zadanie. Bądź tu jak najszybciej. Ruchy!
To nieuprzejme.
No nie teraz, ludzie.
Tolga, nie mów tak do niego.
Zamknij się, Fatin! Oddaj mi to radio!
Tylko go rozwścieczysz, idioto.
Zamknij się, bo cię trzasnę!
Trzaśniesz mnie? Zatłukę cię!
Specyficzni. Pięknie.
No, będzie zabawa z nimi pewnie, co? Co, gdzieś chyba na, na wiadukcie, nie? Mają być. Nie tu. Okej. Okay. Zmienimy od razu może na łuk. Dobra, trzeba chwilę odpocząć.
O cholera. Niedobrze.
No nie, to na pewno nie młody.
Rahim, gdzie ty cholera jesteś? Brecken, to ja. Na wiadukcie znalazłem tylko ciała zabitych. Ani śladu Rahima.
Jedno ciało spra- A!
Cholera. Masz jakiś pomysł, gdzie mógł pójść?
Kazałem mu się schować na torowisku.
Znajdź go! Słyszysz? Niech ten gnojek tylko spróbuje dać się zabić.
Na torowisku. W budynkach kolejowych trzeba go poszukać, okej. Jeszcze co tutaj jest?
Czekaliśmy na ciebie.
Tak, pośpiesz się! Przez ciebie mamy opóźnienie.
Aj, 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 aj. A on co potrzebuje? Nie, on pewnie gdzieś chce iść, to nie, nie, nie mam czasu na to. Szukaj Rahima w budynkach kolejowych. Okej. Tutaj, tak? W tym budynku. Tam trzeba się jakoś też dostać, nie? Może górą gdzieś będzie jakiś... No wiem, że tu, tylko którędy tu się dostać? Od której strony jest wejście? Tu może gdzieś? Czy tutaj? Gdzie tu jest wejście? Czy od tej strony? A tu są drzwi jakieś.
Na wiadukcie znalazłem tylko ciała zabitych.
No jedno ciało tylko, tak?
Teraz tak.
Tak jest! Podchodźcie, jebane skurwysyny!
Okej. No to ich pozdejmujemy sobie na spokojnie, każdego po kolei. Młodego znaleźliśmy, więc tyle dobrze. Pyk. I pyk. Jeszcze tam jest tutaj jeszcze. Pyk. Wszyscy? Chyba wszyscy. Najpierw może ich przeszukamy. No młody jest żywy, więc na razie nie ma co się spieszyć teraz. Zombiaków tu nie ma. To jest uratowany. Rozejrzymy się może jeszcze dookoła, co tu się znajduje ciekawego. Może strzały poodzyskujemy? Gdzie są strzały? O, tu jest jedna. Druga. Tu jest chyba jeszcze. Tak, jest. Ale tu muszę... O, jest ta. Tego jeszcze trzeba przeszukać. Gdzieś tu jeszcze? Tu chyba, o, tu są strzała jedna, rurki nie chcemy. A to co? Aha, kolejny. Sobie latarkę może włączę, bo tu nic nie widać. O, proszę bardzo. Gwoździe zawsze się przydadzą do strzał. Rurki nie chcemy. Po tej stronie coś jest? Nie, chyba nie. No dobra, to w takim razie otwieramy młodego. O, strzała. I zobaczymy. Uuu, uuu. No ich nie lubimy za bardzo. Dobrze, że mamy łuk. Cyk. I dobra, gościa nie ma. Ale skąd on się wziął? Gdzie jest moja strzała teraz? Gdzieś... Chyba tam, co? No, to chyba już jej nie... Nie weźmiemy. No ale trudno. Jeszcze mamy ich sporo. Gdzie to jest tu?
Rahim!
Crane, myślałem, że już po mnie, więc uzbroiłem bomby. Wybuchną za mniej niż pięć minut.
Cholera, ty krwawisz!
A? A, za zaciąłem się. Nic to. Po prostu podłóż te bomby.
Nie ruszaj się, rozumiesz? Zaraz wracam.
Zacięcie. No ja mam wrażenie, że to nie jest zwykłe zacięcie, ale dobra.
Tu w terminalu jest wejście do kanałów, koło zachodniej ściany.
Aha, i tu jest na czas teraz.
Wejdź tam, tunel zaprowadzi cię do gniazda.
Okej. I lecimy. No raczej dołem, kuźwa. Co jest? Zblokowałem się? Dobra, lecim. No i plus siedem.
No to teraz na szybkość to już będzie... Nie będzie tak kolorowo. Podłóż bomby, czyli parę bomb musimy podłożyć, na pewno nie jedną.
Jestem z powrotem na powierzchni.
Widzisz ten wielki przepust po prawej? Idź tamtędy.
Oj ja.
Jak już wejdziesz do budynku, skocz na rampę i wejdź piętro wyżej. Musisz umieścić bombę na jednej z tych wielkich kolumn.
No dobra, no to działamy. O, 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 ten jakiś szybki. Tego pyk ominiemy sobie. Tutaj podłożymy jedną. No dawaj, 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 dawaj.
Pierwsza gotowa.
I na górę teraz kolejną, tak?
Dobra. Teraz uważaj. Znajdź jakieś schody i wejdź na następne piętro.
Są schody. Jesteśmy na następnym. Tu trzeba pozbierać.
Poszukaj takiej kolumny, jak poprzednio.
Pyk, ciebie nie ma. Dobra, tego nie było. Pyk. Dobra, i to gdzieś tutaj chyba powinno być już. Tutaj. Jest kolejna. Pyk.
Załatwione.
I co teraz? O, Jesus, spadaj. Co, i spadamy teraz, tak?
Teraz wynoś się stamtąd.
No już się wynosimy. To bym sobie podniósł jeszcze. A, dawaj, dawaj, dawaj. Aj, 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 aj. Sobie zmienimy może na kosę. Mm, no nie o to chodziło, ale dobra. I tą samą drogą sobie pójdziemy. Dobrze idę? Chyba dobrze idę. Źle po... Nie, dobrze, chwila. Tu gdzieś w dół powinienem iść. Tak, jest w dół. I tutaj jeszcze w dół. Jest rampa. I spadamy. No to nie było tak cienko. Myślałem, że będzie ciężej. I co? I tu z powrotem, tak?
Rahim! Udało się! Twój plan zadziałał! Rahim, słyszysz mnie?
No już młodemu coś się chyba stało. No, tu już musimy... No szybciej, szybciej, bo nie wiem, na ile mamy powietrza. No, no, no. O, jesteśmy. Gdzie jest ten młody teraz?
Rahim! To ja! Udało się! Rahim! Żałuj, że tego nie widziałeś! A cały budynek się zawalił! O, szlag!
No, Jesus, no tak myślałem.
Nie, nie, nie! Rahim, przestań! Rahim! To ja! Stary, to ja, Crane! O Jezu! Rahim, przestań!
Masakra.
To pieprzone ugryzienie!
Hmm.
O! Eee! Ty cholerny, durny, pieprzony dzieciaku! Eee! O! O Boże! Jade! O!
No właśnie, co ona powie, nie? Pewnie, że to nasza wina.
Crane, słyszysz mnie? Co się dzieje?
Brecken. Rahim. Rahim nie żyje.
Jasna cholera. Wracaj tu i nic nie mów Jade. Przynajmniej na razie.
No właśnie. Ja myślę, że tutaj się posypią nasze relacje.
Rahim nie żyje. Ja zwyczajnie nie mogę w to uwierzyć.
No, zbyt wyrywny był chłopak. Zbyt wyrywny. Poziom wzrostu przetrwania sobie od razu weźmiemy, zrobimy. I co tu mamy? Naucz się stosowania zwłoki do maskowania się przed zarażonymi. No to może być fajne. Chyba tak zrobimy, no. Dobra. Jeszcze coś mamy, czy to wszystko? Nie, to wszystko. No dobra, teraz to już mamy trochę czasu, to może, nie wiem, sobie oczyścimy na przykład tutaj jakąś strefę. Bo widzę, że chyba jest... Mam nadzieję, że jest niedaleko. Gdzie ona jest? Jest niedaleko. No to sobie ją oczyścimy od razu. Gdzie ona jest? Tu w tym budynku. Nie, niżej gdzieś. W sensie ten budynek, ale niżej, tak? Ale to gdzie tu jest wejście w takim razie? Tu chyba tym oknem, co? Pyk. A, nie trafiłem. Jeden. Drugi. Najpierw oczyścimy sobie tutaj. Tu nie ma żadnego. Z tej strony też nie? I co, oczyszczone? Nie jeszcze. Czyli tych z góry też musimy chyba ogarnąć. Jeden. I drugi. I zgadza się? Zgadza się, super. Dobra, to sobie zgarniemy z nich. Aha, i tutaj pod V będziemy mieli kamuflaż, tak? Z tamtych sobie jeszcze przeszukamy. Jeden. O, jeszcze tu. A nie, to... Aha, no dobra. To nie było tematu. A gdzie jest drugi? To jest ten chyba. Nie śpi, kuźwa. O Boże, i co, jest noc? Super, to jeszcze raz musimy. No w sumie może i dobrze, bo dwie godziny zostały tylko do wieczora, więc... No i pięknie. Aha, i tamte ciała już nie ma gdzieś, tak? Spoko.
No ale mam odblokowaną kolejną strefę, przynajmniej tak. O! No proszę. Ty żegnaj. Tu już nic nie ma. Tutaj jest ich tyle, że może sobie zmienimy właśnie na wybuchające. I sobie tu... A, myślałem, że jest ok odległość. Sobie tutaj zgarniemy szybko to. Co, oni tędy przejdą, czy co? Sobie od razu też zmienimy na te strzały. Kurczę, bo tutaj aż fajnie by było ich właśnie tymi wybuchającymi zrobić, bo ich tu sporo jest. O, i w to. Pyk. Mhm, nie było tego. Dobra, spadamy dalej. Bo już nam poziom siły zaczyna dobrze wyglądać. O, zmęczył się. Dobra. Kogoś tu słyszę. Tu gdzieś na dole, tak? Za budynkiem, z drugiej strony. O, proszę. Ale tu słyszę któregoś jeszcze. Dobra, zaraz. Raz. O, właśnie. Spadaj. O, apteczkę trzeba. Kurczę.
Tego, co? Przerobię ci tę jebaną mordę na wiatr!
Proszę, dawaj coś.
Nie wiem, jak ci dziękować. Niewiele, kurwa, brakowało.
No, domyślam się. Dobra. Już kolejni mnie łapią. Uuu. Dobra, im to chyba uciekniemy, co? Ich zgubić pewnie nie będzie ciężko. Tu coś...
No to teraz będzie ciężka gadka, nie? Gadać o śmierci młodego. Czekaj, chwila, bo ja tu nic nie widzę. Gdzie tu jest wejście? Tam. Nie, nie, nie do góry. Gdzieś tu. Tak, tak.
Brecken?
Jak dzieciak zginął?
Ja musiałem go zabić. Było już za późno, przemienił się. Musiałem, przysięgam. Był też moim przyjacielem. Najlepszym, jakiego tu miałem.
Ja wiem, wiem. Wkurzał mnie, jak się brał za nie swoje. Ale on był dla mnie jak rodzina. I znów ktoś z nas. I znów trup brata.
Zaufałem mu. Powierzyłem mu te ładunki, Boże. Może gdybym go tam nie zostawił, może wtedy wciąż by żył. O nie. Jade!
Jade! Stój!
Jade, niech to szlag!
Weź, dajmy jej czas. Musi to strawić. O! Zir! W mordę! Leć na dół!
O cholera.
Nie damy go tamtym!
Skądś chyba musieli wiedzieć, że mamy te próbki. No to jeszcze się akcja nie kończy. I to mało czasu jest, o kurczę. Dobra, będzie trzeba chyba z góry ich trochę. Co tu mamy? Dobra, jest. Jeden. A, jeszcze nie trafiłem. No, gini. Dobra. Oni do mnie strzelają tutaj. Tutaj już chyba będę mógł broń. Jeden. Gdzie oni jeszcze są? Co jest? <gasps> Czemu? Dlaczego niepowodzeniem? O co chodzi? Obroń Zira i jego laboratorium. No dobra, to tam wkroczymy po prostu. Chyba spluwę weźmiemy, co? Latareczka. I wkraczamy po prostu. I jeden po drugim będzie trzeba ich. Jeden, drugi. Przeładowanie.
Drugi. Gdzieś tu jeszcze któryś? Czy to wszystko? Wzrost poziomu siły. A, okej, ale czy skończyliśmy, czy nie? Ja bym tam jeszcze gości od razu chyba przeszukał sobie, bo tu była broń. Nie mam miejsca. Ale nie, mamy. Dobra, tam nieważne. Co, tu się zbierają jeszcze zombiaki, nie?
Czekaliśmy na ciebie.
Którzy tu mieli broń.
Tak, pośpiesz się! Przez ciebie mamy opóźnienie.
Dobra, wy się ogarnijcie, chłopaki, bo ja tutaj muszę bronić tego. No ale i co?
W środku nikogo nie ma. Porwali Zira i odjechali.
Cholera. Znajdź Zira, ale gdzie? Gdzie mam go znaleźć? No znajdź Zira.
Szlak! Brecken!
Aha.
Porwali Zira. Jego ciężarówka płonie.
Cholera! Widzisz, co się dzieje, jak się próbuje pogrywać z Raisem. Nie powinniście byli łazić do tej szkoły. Część naszych widziała grupę bandytów w drodze do garnizonu Raisa. To pewnie tam zabrali Zira. Idź do nich, znajdź doktora i przyprowadź z powrotem żywego. Słyszałeś?
Mhm. No, dajcie mi stąd wyjść. Kuźwa. Wzrost poziomu zwinności. Dobra, to sobie zrobimy to. Siły najpierw. Tu co to jest? U-, uderzenie w ziemię. W ziemię. Może wytrzymać jeszcze więcej obrażeń. To to na pewno weźmiemy sobie, bo to się przyda. I tu jeszcze poziom zwinności. Co to jest? Możesz szybciej wyrwać się gryzonią. A to jest co? Kopnie z wyskoku. To i to jest fajne. To może na razie to sobie weźmiemy. A potem to szybkie wyrwanie, nie? Dobra, a tu widzę chyba noc się zaczęła, co? Dobra, to w takim razie w tym momencie już zakończymy sobie odcinek i w następnym materiale pójdziemy uratować Zira. No i myślę, że wtedy już pogadamy z tym Tolgiem i Fatimem chyba. No i zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!